Nie dalej jak wczoraj pomyślałem sobie, że pójdę trochę w skałki niedaleko gdzie mieszkam, gdzieś 20 minut drogi od mojego domu. Mam ładne skałki. To, co widać teraz na wideo, to jest tylko mały fragment tego. Okolice również z pięknym widokiem na pobliskie góry. Cały park District Peak. Medytowanie tylko w domu to jeden aspekt. To tylko rozwijanie jednego aspektu mistycyzmu, który pozwala zagłębić się w całkowicie świat wewnętrzny. Ale jest jeszcze drugi aspekt głębokiej uważności, bycia tu i teraz, bycia w kontakcie i w jedności z całą naturą, a temu zamknięte oczy nie sprzyjają. Również medytacja ognia nie wystarcza ku temu, nie jest dobra, by rozwijać czujność i uważność tu i teraz. Służą temu spacery, uważne spacery w trudnym terenie, jak na przykład ten. Tam tak naprawdę jest ścieżka na wyższą półkę skalną, ale potem zbaczam z tej ścieżki. Bardzo wąziutka ścieżka, tylko dla tych w zasadzie, którzy się wspinają. I tak właśnie ją wyczaiłem, tą ścieżkę, że zobaczyłem, iż ludzie, którzy zakończyli swoją wspinaczkę z linami, karabińczykami, uchwytami i innymi, całym osprzętem, poszli w tę stronę, gdzie wiedziałem, że jest tylko rumowisko i urwisko. I już nie wrócili stamtąd. Pomyślałem, o, znaleźli jakieś przejście. Ale już bez sprzętu, bo był spakowany.
do plecaków. Poszedłem za nimi. Może nie krok w krok, ale po prostu poszedłem w tym samym kierunku, kiedy oni wcześniej poszli. No i znalazłem wydeptaną, bardzo wąziutką ścieżkę. O tyle mi się spodobała, że wymaga bardzo uważnego stawiania kroków, ale jest bezpieczna. To wygląda, że wychodzę na wysokość ponad 20 metrów, ale dopiero jak zszedłem ze ścieżki, teren naprawdę był miejscami niepewny i trudny. Chybotki, również dziury pokryte trawą. Trzeba podwójnie sprawdzać każdy krok. Ale jest też bardzo taki teren koncentrujący na tym, co robisz tu i teraz. Jakość każdego kroku, każdego uchwytu, jakość oceny terenu. Wszystko to ma znaczenie. Nie należy zaczynać oczywiście od terenu ponad nasze możliwości, ale ja nie pierwszy raz chodzę w skałki. Mimo że nie jestem wspinaczem, wykorzystuję łatwiejsze tereny po to, by jak widać po tej pochyłości strącony kamyk, on się nie zatrzymuje. Pochyłość jest zbyt duża. Jeżeli ja bym obsunął się tutaj, jeżeli bym popełnił błąd, to bym zatrzymał się dopiero na samym dole z poważnymi obrażeniami. Dlatego to jest wyzwanie. Czujność, która nie może być oszukana, rozproszona. O to w tej medytacji tutaj chodzi, w naturze. To również medytacja jedności z naturą. Jeśli ty masz jedność z naturą, natura ma jedność z tobą i chroni cię, daje ci intuicję. Tak, ważna jest również medytacja czystej uwagi, skupienia tu i teraz, bycia w tym, w czym się jest, z pełni otwartymi oczami i uszami nasłuchującymi każdy dźwięk.
Pełna czujność wzbudza energię umysłu. Dlaczego wobec tego tak umysł mobilizować, skoro umysł to rozumie? No, nie do końca. Umysł ma wiele poziomów. Niższy umysł, który obejmuje również podświadomość, manas, i wyższy umysł, inteligencja, zwana buddhi. Buddhi to rozumie, a manas szuka okazji do ospałości lub łatwej energii. Ale energii niezbyt wygórowanej w swoich wibracjach. Dlatego Buddhi musi mobilizować manas. Stąd ten dysonans w każdej praktyce duchowej. W końcu manas zarządza faktycznie naszym ciałem. Buddhi prowadzi nas do abstrakcji, do wyższego rozumienia. Dlatego takie ćwiczenia. Zostawiłem swój telefon na dole, podparty kamieniem, po to, żeby sfilmować miejsce, które wybrałem. To jest w sumie drugie miejsce. Pierwsze nie było zbyt udane. Poszedłem bardziej w prawo. No i tam teren był zbyt pochyły, nie można było znaleźć dobrego miejsca i zbyt dużo ścieżki poza tą już ustaloną trasą, więc była o wiele bardziej niebezpieczna, a z drugiej strony gorszy wynik. To jest drugie podejście, zdecydowanie lepiej, zdecydowanie więcej na ścieżce do wyższego tarasu. Tylko ostatnie 10 metrów może w górę było już wspinaczką w nieznanym.
A spojrzenie w dół naprawdę mobilizuje umysł. Naprawdę stawia go do pionu i czujności. Szkoda, że nie mogłem drugim aparatem pokazać, jak to wygląda w dół. Chociaż w 2D nie ma tego wrażenia jak w 3D. Naprawdę czułem się jak na skraju urwiska. Pochyłego, bo pochyłego, ale jednak umysł w czystej koncentracji. Odnajdywał poczucie bezpieczeństwa w zjednoczeniu z tą skałą, na którą siedzi, z górą, skałami wkoło, w byciu jednością. W tej jedności odnajdywał swoje bezpieczeństwo, swoją równowagę. To, że jest w przyjaźni z tym, czując przyjaźń otoczenia i skał do umysłu, to wprawiało umysł w równowagę, w spokój. Medytacja się wyostrza. Tu i teraz, tak jak jest. W pełnej czujności tego, co jest. Nie ma nawet ułamka sekundy na sen, bo umysł wie, czym się to skończy. Dzisiaj krótka medytacja i zaledwie 27 Gayatri, tak żeby spróbować to miejsce. I też wiedziałem, że film nie nagra zbyt wiele. W rozdzielczości 4K bateria się szybko rozładuje, dlatego nie miałem za bardzo czasu. Chciałem przetestować miejsce, które sprawi mi wyzwanie do czujnej medytacji, a zarazem będzie na tyle bezpieczne, że nie będzie ryzykanckie. Tego też nie chciałem. I odradzam wystawianie się na ekstremalne ryzyko.
Upadek by skończył się tym, że bym był po prostu poobijany, poturbowany, ale zdecydowanie nie stanowiło to zagrożenia dla mojego życia, więc tylko takie miejsca polecam. Zapewniam, że umysł naprawdę też nie chce być pookaleczany, poturbowany, mieć takiego ciała, doświadczać tego. Więc to jest wystarczająca mobilizacja. Wiem, że niektórzy mistrzowie stawali na wręcz krawędzi ryzyka o życie, ale ich determinacja była zupełnie inna. Teraz mamy o wiele wygodniejszy świat. Łatwiej go przespać. Łatwiej przespać swoje życie. Medytacja z zamkniętymi oczami nie będzie skuteczna, kiedy za zamkniętymi powiekami nie utrzymamy czystej koncentracji, czystej świadomości. Ona zawiera w sobie czujność, a nie sen. Jeżeli nasz umysł jest skłonny do wykorzystywania sytuacji, umysł manas, skłonny do wykorzystywania sytuacji w komfortowej medytacji na poduszce czy na łóżku, do zasypiania, wtedy nasza medytacja musi być krótka, reszta to sen. Albo musimy coś z tym zrobić. Po zamknięciu powiek nasz umysł powinien być bardziej czujny i wyostrzony niż życie codzienne z otwartymi powiekami. Co do tego nie ma wątpliwości. Inaczej się oszukujemy, a za wizję bierzemy to, co wyśni nasz manas. To nie są wizje. Boska wizja przychodzi w czujności, w światłości, w jaźni. To jest prawdziwa wizja. Reszta to są przywidzenia. Nie mówię, że nie mają one znaczenia, też mają znaczenie, bo jak psychoanaliza to pokazuje, mówią o naszym życiu bardzo wiele, ale nie są boską wizją.
Aby to osiągnąć, umysł musi być czujny i czysty. Esencja świadomości to esencja czujności. Najwyższą czujność posiada czysta świadomość. I ta prawda powinna być zawsze w naszej praktyce. Umysł czujny odcina senne mary. W medytacji z zamkniętymi oczami odcinamy nawet świat zewnętrzny jako senną marę, jako defekt na czujności. Ale umysł Manas na to nie pozwoli, póki nie jest prawidłowo prowadzony, prawidłowo wyćwiczony, kiedy kundalini nie jest obudzone. A do tego służą praktyki. Rozmawianie o praktyce bez praktykowania to czyste nieporozumienie. Dlatego czasem chodzę w naturę, czasem w skałki, jeśli to mi pozwala. Od czasu przeprowadzenia się do Bukson mam tą wspaniałą okazję. Na tej ścianie medytuję po raz drugi, chociaż to był w zasadzie test tej ściany. W innych miejscach medytowałem, ale nie były za dobre. Zbyt łatwo dostępne dla innych, zbyt mało wzywające do czujności, pozwalały na rozleniwianie się pięknymi widokami. Tak, piękne widoki też mobilizują trochę do czujności, ale po to, by się napawać zmysłowym wrażeniem pięknych widoków. Nie jestem przeciwko nim, też działają harmonizująco, ale na krótki moment.
To znaczy może być to wystarczający moment dla relaksu, wystarczająco długi moment dla relaksu, ale jeśli myślimy o poważniejszej praktyce, o głębszej medytacji, o wyostrzeniu czujności, wewnętrznej czynności świadomości, to tylko to, co zmusza umysł do tej czujności, będzie działać. Oczywiście zrozumienie iluzji życia również wprawia w czujność. Zdumienie, jak niepoważna jest ta iluzja, też wprawia w czujność. Ale też nie stawia takiego wyzwania, jak trudny teren. Dobrze jest powiedzieć komuś, gdzie się jest i po co się idzie i kiedy zamierza się wrócić. Dobrze jest mieć tę łączność ze sobą. Gdyby były problemy, można też pójść w dwie osoby, we dwoje lub we dwóch, lub we dwie. Tak się rozgaduję o tym, ale ludzie często popełniają błędy właśnie na tym zwrocie. Lecz też to rozprasza, szukając samotności w swojej praktyce, by być z dala od rozproszeń. Raczej pójdzie się samemu, ale dobrze jest jednak poinformować w razie kłopotów, żeby po czasie ktoś przyszedł z pomocą.
Dlatego też trzeba mieć poczucie odpowiedzialności za to, co się robi. To też jest dodatkowa mobilizacja do czujności, ostrożności. Ale zapewniam, że stan umysłu przed wejściem, czy w czasie wejścia, a przy zejściu jest inny. O wiele bardziej zjednoczony z tą górą. O wiele świeższy, nie śpieszący się donikąd, z żadnym krokiem, ani z żadną decyzją o tym, jaką ścieżkę wybrać. Bez preferencji, a szukający jedynie właściwego. Tak też być powinno w naszym życiu rodzinnym, zawodowym, by odnajdywać właściwą ścieżkę, która nie rani nikogo, a najlepiej wspiera, bo to jest jedność ze społeczeństwem, które w swej karmicznej spłacie dba o nas, naszą drogę. Dziękuję.